Witam bardzo serdecznie, Wróżka Fortuna z tej strony, kłania się. Dzisiaj, moi drodzy, ogólny rozkład na uczucia dla osób, które są w związkach. Jest to bardzo ogólny rozkład, przypominam. Filmik z rozkładem dla singli na walentynki pojawi się w kolejnym czasie, terminie, może być jutro nawet. Zobaczymy. Dobrze, moi drodzy, walentynki, rozkład na uczucia. Jaka jest sytuacja obecnie w Twoich uczuciach? Dobrze. Uczucia. Tutaj, moi kochani, w uczuciach jest troszeczkę spraw mało uczuciowych, powiedziałabym szczerze. W Twoim związku. Być może jest to gonitwa za pieniędzmi, być może jest to wyglądanie tej miłości. Oczywiście jesteście w związku, ale tutaj być może w tej miłości ktoś Wam przeszkadzać, ktoś z przeszłości. To mogą być jakieś starsze osoby, które wtrącają się do Waszej miłości. Też rzutuje to wszystko na tą sytuację, jaka w tej chwili w uczuciach się pokazuje. Sprawy materialne też mogą rzutować na miłość. I oczywiście cały czas, moi drodzy, wyglądacie, czekacie na tą miłość, która ma do Was przyjść. Wy zasługujecie na tą miłość. Może być tak, że w tym związku możecie czuć się troszkę samotne albo samotni. Także tutaj jest, moi drodzy, wiele czynników, które przeszkadzają tej miłości na tą chwilę. Co Was łączy, moi drodzy? Co Was łączy? Łączy Was dom, sprawy rodziny na pewno. I to bardzo mocno. Stabilizację macie, tak? Bezpieczeństwo, dach nad głową, wspólne sprawy związane być może z dziećmi, z rodziną ogólnie. Jesteście tym połączeni sprawami majątkowymi, ale też dążeniem do celu. Możliwe, że jeszcze w przyszłości planujecie powiększenie rodziny. Także łączy Was sprawa domu, sprawa ogólnie członków rodziny, stabilności, bezpieczeństwa. To jest bez wątpienia. Co Was dzieli w tym Waszym związku, w którym jesteście, moi kochani?
Dzielą Was sprawy materialne, które pokazały się już właśnie w tym związku, w tym uczuciu, a mianowicie dzielą Was straty, wydatki. Może to są kredyty, może to są jakieś opłaty. Możliwe, że dużo wydajecie, za dużo wydajecie. Cały czas jest gonitwa w tym związku za pieniędzmi. Możliwe, że przepłaciliście za remont mieszkania czy też domu. Wzięliście kredyty i jest teraz, moi drodzy, strata na tym wszystkim. To Was dzieli sprawy materialne. Także tutaj karty cygańskie tak nam to pokazały. Jaka była przeszłość ogólnie? Zobaczmy, moi drodzy, wasza. No była wielka miłość, tak? Na samym początku, jak poznaliście się, był czas na tą miłość, był czas na randkowanie, poznawanie siebie. Nie było tylu problemów, co pojawiły się później, tak? Wraz z rozwojem waszej rodziny i z rozwojem sytuacji w waszym partnerstwie czy małżeństwie. Pojawiło się mnóstwo przeszkód, osób, ale też właśnie tak jak tutaj widać, ta miłość była, kwitła i byliście szczęśliwi ze sobą. Niczego tej miłości nie można zarzucić w przeszłości. Była czysta i padliście taką strzałą Amora i możecie sobie w tej chwili tylko poprzypominać, jak to było kiedyś, tak? Jak żeśmy się zapoznali, te pierwsze chwile randkowanie i chwile związane tylko we dwoje, tak? Dla Was. To był czas, mieliście czas i chęć na to, żeby wyjść gdzieś razem, spędzić wieczór ze sobą. W tej chwili tego być może już brakuje. Nie można powiedzieć, że jest tak samo, jak było w przeszłości. Także tu przeszłość jest na pewno piękna, bo ta miłość była. Być może jeszcze ona do Was powróci, jeśli będziecie się o to starać. To na pewno, ale pamiętajcie o tym, że trzeba pielęgnować miłość, szanować się nawzajem i mieć taki dystans do drugiej osoby. Także mieć pokorę i moi drodzy, Trzeba pamiętać o tym, co było, tak? I starać się, aby naprawdę cały czas ten ogień w tym waszym związku tlił się. Także tutaj na pewno w przeszłości ta miłość była czysta i piękna. Moi kochani, jego uczucia teraz prześwietlimy, tego partnera waszego, jego uczucia. On cały czas próbuje zmienić coś w waszej komunikacji. Tutaj możliwe, że próbuje rozmowy, próbuje możliwe też, że jakieś niespodzianki. Ten list jest zwiastunem tego, że tutaj przyjdą jeszcze od niego jakieś dobre wiadomości. Oczywiście, jeśli jesteście tutaj właśnie w związkach krótkotrwałych czy długotrwałych, obojętnie, to on będzie próbował zrobić coś nowego, zaprosić Was gdzieś, zrobić coś dla tej miłości. Także tutaj czekają niespodzianki Was z jego strony, tak? Bo on chce po prostu czegoś nowego i chce o tym poinformować. No dobrze, moi drodzy, jej uczucia. Zobaczymy, jak wyglądają jej uczucia. No tutaj są sprawy materii pokazane. Uczucia są być może albo były prędzej, ja bym powiedziała, a w tej chwili z biegiem czasu, z biegiem wydarzeń narastają problemy. I tutaj być może ta osoba, która mnie ogląda, bardzo stawia tutaj na sprawy materii. Także przeszłość bardzo ciekawa, bo miłość na pewno była, ale w tej chwili, tak jak mówię, z biegiem czasu, z trudnościami, tutaj te uczucia pokazane są z tej partnerki strony, żony strony, jako bardzo zmaterializowane. Pieniądze liczą się przede wszystkim. No tak tutaj, moi drodzy, to wychodzi. No ale dobrze, zobaczmy, co on pokazuje w tym związku.
On stara się robić niespodzianki, być może prezenty, tak? Możliwe, że on dopiero to pokaże. Także chciałby zaskoczyć jakąś wiadomością, tak jak było wcześniej tutaj, komunikacją, ale też czymś nowym, prezentem, kwiatami. Chciałby czymś zaskoczyć, zaimponować, być może właśnie żonie swojej partnerce. Także ciekawie tutaj wyszło, moi drodzy. Co ona pokazuje w związku? Co ta kobieta pokazuje w związku? Zobaczmy. Dużo myśli, rozważa. Być może jest to dla niej bardzo trudny czas. Być może ma wiele przemyśleń co do partnera, co do męża. Jest zajęta sprawami zawodowymi, sprawami domowymi. Ma dużo przemyśleń, również co do miłości. Ona pokazuje taką bierną postawę w stosunku do partnera, do męża. Także tutaj jest takie odizolowanie się troszeczkę od miłości ze strony tej pani. No dobrze, moi drodzy, jak on ją postrzega? On ją postrzega jako osobę taką strażniczkę, bym powiedziała nawet taką osobę chłodną troszeczkę, ponieważ działa jak osoba z urzędu, która lubi kontrolować wszystko, co jest na teraźniejszości, w życiu osobistym, zawodowym, uczuciowym. Lubi kontrolę, nie lubi chaotyczności, jest poukładana. Ten urzędnik tak mi się kojarzy właśnie z taką kobietą, królową mieczy, niezależną i władczą. Działa jak ktoś niezależny, ale właśnie uporządkowany. Ta kobieta jest bardzo uporządkowana. Nie ma tutaj miejsca na chaotyczność, może nawet czasem troszeczkę zimna. Także tak postrzega partner tą kobietę jako bardzo twardą zawodniczkę. Jak ona postrzega teraz swojego męża czy partnera? No tutaj ona go postrzega jako nieporozumienie z samym sobą, że jest bardzo narwany, dynamiczny, wybuchowy, skłonny do takich drobnych, większych, mniejszych kłótni. Ona go tak postrzega, że jest taki niepohamowany. Za bardzo wybucha, za dużo ma po prostu w sobie energii. Działa tak po prostu nieprzewidywalnie też. Tak tutaj postrzega tego mężczyznę ta pani, która mnie ogląda w tej chwili. No dobrze, moi drodzy, najbliższa przyszłość dla tego związku. Zobaczmy, jak to będzie, kochani, wyglądało. Na pewno jest tutaj dużo nad tym związkiem duchowieństwa, opatrzności, ochrony z góry i skupienia takiego. Czyli nie jest źle. Jest taka siła, to trzecie oko, jest boskość, jest trzeci, kolejny wymiar nad tym związkiem. Panowanie, tak? I być może ci partnerzy też są skupieni na tej miłości, tylko możliwe, że nie do końca okazują na teraźniejszości tej miłości. Dlaczego? Dlatego, że sprawy bytu, życia codziennego utrudniają. No ale dobrze, zobaczmy dalej. Kolejna karta, przyszłość tego związku. Tu oczywiście na pewno będzie dużo, moi drodzy, polepszenia. Kochani, dużo polepszenia. Ja już wybrałam kartę trzecią i ta przyszłość będzie bardzo dobra. Dlatego, że jest dużo zaangażowania w ten związek i ta kobieta być może, ona oczywiście zasługuje na miłość i ten partner zasługuje na miłość. I tutaj będzie, moi drodzy, takie odrodzenie w tym uczuciu, zaangażowanie. Będzie to szło z góry. Oni są sobie przeznaczeni, tak? Oni obydwoje zasługują i pomimo tego, że są bardzo zapracowani, to wszystko jest ich przeznaczeniem. Także będzie dobrze, będzie dużo miłości, skupienia na tym związku i na nowo zaangażowanie. Może poczują na nowo to, co kiedyś, właśnie tą miłość, która była w przeszłości, bardzo piękna, czysta, otwarta. Także, moi drodzy, tu jest naprawdę kolorowo. Pomimo tych trudności, które są, bo są naprawdę różne problemy ze strony obydwojga, obydwoje mają niełatwe życie, ale czasy, moi kochani, też są niełatwe i każdy jest w tej chwili tutaj z tych partnerów Bardzo, bardzo zapatrzony w sprawy, zamyślony w sprawy dnia codziennego, zawodowego. I pomimo tego jest ta ochrona. Pomimo tych trudności jest opatrzność, jest boskość, trzeci wymiar, jest tutaj, moi drodzy, powrót i wielkie zaangażowanie do miłości. Także cudne zakończenie. Przyszłość najbliższa rysuje się, moi drodzy, bardzo dobrze. Pozdrawiam, kochani, bardzo serdecznie. Ogólny rozkład na uczucia. Do usłyszenia, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło.